W Tajlandii dominującą religią jest buddyzm. Bardzo byłam ciekawa, jak Tajowie praktykują. Poprosiłam moją zaprzyjaźnioną rodzinę, żeby zabrali mnie kiedyś do klasztoru. Chciałam zobaczyć, jak modlą się, jakie panują praktyki. No i nastał ten dzień. Moja tajska przyjaciółka zadzwoniła do mnie i powiedziała: Jadwiga, bądź jutro gotowa, ale pamiętaj, wstań bardzo wcześnie rano. Dzisiaj Wam opowiem o tym, co zobaczyłam, czego doświadczyłam podczas wielkiego święta, podczas święta Buddy. Tajowie są buddystami, to jest dominująca religia i właściwie to święto Buddy powtarza się bardzo często. Jeszcze nie wiem, jakie ma znaczenie, ale wiem, że dla Tajów to jest bardzo ważne. Nawet w tych dniach nie ma sprzedaży alkoholu w restauracjach. Europejczycy bardzo tego nie lubią, ponieważ przyjeżdżają tutaj na wakacje, chcą się dobrze zabawić. Dzisiaj Wam opowiem o moim spotkaniu z mnichami. W Tajlandii każdy mężczyzna przynajmniej raz w życiu zostaje mnichem. Czasami jest to tak, że już nawet będąc żonatym idzie również do klasztoru, przydziewa pomarańczowe szaty i wówczas żona i dzieci go odwiedzają. Dla Tajów to jest wielki zaszczyt i honor być mnichem, ponieważ mnisi w Tajlandii w hierarchii społecznej stoją bardzo wysoko, tuż za królem. Pierwszy jest król i rodzina królewska, a później są mnisi, są bardzo szanowani.
Kiedy mnich przechodzi, ludzie się zatrzymują, składają ręce, zawsze tak na wysokości czoła, oddają hołd. Raczej nie jest to praktykowane, żeby Taj pierwszy rozpoczął rozmowę. To mnich decyduje, czy chciałby się zatrzymać i chciałby porozmawiać. Mnisi mają swoją praktykę, wstają bardzo wcześnie rano. Zazwyczaj jest to tak około 4:00 i zaczynają medytować. Potem sprzątają, mają swoje czynności takie osobiste i wtedy zakładają swoje pomarańczowe szaty. Mają zazwyczaj jeden komplet takich szat i te szaty muszą im wystarczyć. Są ubraniem, chronią przed na przykład chłodem czy słońcem, ale też przed na przykład komarami. Zakładają taką właśnie pomarańczową szatę. Mnisi nie noszą bielizny i nie noszą zazwyczaj butów, chodzą boso. O życiu mnichów opowiem w następnym odcinku, bo to jest naprawdę bardzo ekscytujące, jest to piękne i głębokie, więc opowiem Wam więcej następnym razem. No i tak, byłam bardzo ciekawa, jak będzie wyglądało takie spotkanie w świątyni. Pewnego dnia zapytałam moją tajską przyjaciółkę, czy mogłabyś mi pokazać, jak praktykujesz, ponieważ była bardzo poruszona, że ja noszę na swojej ręce male, że medytuję, że modlę się po swojemu. Oczywiście powiedziała mi, nie, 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 ty to się modlisz tak na taki styl europejski. My pokażemy ci, jak powinno się trzymać male, jak powinno się trzymać ręce, w jakiej pozycji. I kiedyś, kiedy byłam u nich w domu, zdjęłam malę, chciałam sobie nasmarować ręce kremem i położyłam ją na stole. Ona powiedziała, nie, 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 kiedy to jest Budda, to jest przedmiot religijny. Kiedy ściągasz czy zakładasz, musisz oddać szacunek. Ja obserwowałam, kiedy oni ściągali swoje naszyjniki z Buddą, to za każdym razem składają ręce, pochylają głowę i odkładają bardzo, bardzo powoli, z takim wielkim pietyzmem. Zresztą za każdym razem do mnie mówią, Jadwiga, powoli, powoli. Mnie się wydaje, że ja już tutaj żyję w Tajlandii na zwolnionych obrotach, a oni wciąż do mnie mówią slowly, slowly, slowly. Więc pewnego dnia poprosiłam moją przyjaciółkę, żeby zabrała mnie do klasztoru, że chciałabym zobaczyć, jak praktykują, że chciałabym razem pomedytować. No i pewnego dnia zadzwoniła do mnie, mówi, bądź gotowa jutro rano, ale wcześnie rano wstań i pamiętaj, żebyś się ubrała prawidłowo.
Wiem z moich poprzednich doświadczeń, że zazwyczaj jak idzie się do klasztoru, jak idzie się rozmawiać z mnichami, to powinno się być ubranym na biało. Absolutnie ręce i nogi muszą być zakryte, to jest oczywiste. Ja miałam tylko w swojej walizce białą bluzkę, więc założyłam dżinsy. 5:30 już przyjaciółki mąż po mnie przyjechał i pojechaliśmy na rowerze najpierw kupić jedzenie. Tajowie bardzo dbają o mnichów, ponieważ mnisi nie pracują, mnisi nie posiadają środków do utrzymania, to Tajowie ich absolutnie w 100% utrzymują. I muszę powiedzieć, że z moich obserwacji wynika, że bardzo o to dbają. Więc przynoszą do świątyni rzeczy potrzebne mnichom, takie jak latarki, jak na przykład tabletki czy środki czystości, jak też przynoszą jedzenie, soki, wodę. Mnisi codziennie wstają tak o 4 rano i tak jak powiedziałam, medytują, sprzątają i wychodzą w swoich pomarańczowych szatach, mają takie misy przed sobą i idą i żebrzą. Proszą o jałmużnę. To jest część praktyki, to ma bardzo głębokie tutaj znaczenie. I Tajowie na ulicy zatrzymują się i wkładają do tych mis jedzenie, czasami też dają drobne pieniądze. Bardzo ważne jest to, że w Tajlandii kobieta nie może dotknąć mnicha. Absolutnie nie może stawać blisko. Na przykład bardzo często Europejczycy chcą sobie zrobić, czy Europejki chcą sobie zrobić zdjęcie, więc należy pamiętać, że nie wolno mnicha dotknąć. Ja pamiętam ze swojej praktyki kiedyś, kiedy uczyłam się w klasztorze buddyjskim medytowania, kiedy przynosiłam słodkości dla mnicha, który mnie uczył, to siedzieliśmy naprzeciwko siebie i wtedy na torbie kładłam jakieś produkty, posuwałam je przed siebie i wtedy oddalałam się, składałam właśnie ręce i dopiero mnich wtedy przyjmował. Także ważne jest, że mnicha nie wolno dotknąć. No i pojechaliśmy na tym motorku dalej już z zakupami, już z jedzeniem. Pojechaliśmy do klasztoru. Klasztor przepiękny, ale przepiękny w tym, raz, że rzeczywiście architektura, bardzo piękne posągi Buddy, kapliczki, ale mam na myśli takie piękno polegające na takiej duchowości. Jest tam cudowna energia. Jak przekraczam bramę takiego klasztoru, to od razu się uspokajam, to od razu czuję taką błogość w sercu i od razu mi się chce płakać. Tak mnie to porusza. Więc przyjechaliśmy do klasztoru. Oczywiście wchodząc do świątyni to jest naturalne również, że trzeba zdjąć obuwie. I zobaczyłam, że w środku już jest wiele kobiet, które przynosiły jedzenie i to jedzenie później rozdzielały. Widziałam coś takiego na kształt takiego podium i chyba 8 poduszek, więc pomyślałam sobie, że pewnie 8 będzie mnichów, ponieważ przed każdą poduszką stał ten sam zestaw.
Była menażka, woda mineralna, no i tace, które zawierały na sobie pewne naczynia, więc domyśliłam się, że do tych naczyń będzie podawane jedzenie. I tak też się stało. W punkcie takim, powiem, jakby informacyjnym ludzie przynosili jedzenie, tajki odbierały i później równo dzieliły. I to były różne tajskie potrawy, oczywiście ryż. Tajowie również jedzą mięso, mnisi również jedzą mięso, więc i były i mięsa, i były różnego rodzaju sosy, i curry, i jakieś zupy. Był też makaron ryżowy, ale były też owoce i były też słodkie desery. I to wszystko było podawane właśnie mnichom, że jak mnisi przyjdą, to będą mogli spożyć. No i byłam ciekawa, jak to się zacznie. Mnisi ze swojego domu wyszli, ludzie już byli zgromadzeni w świątyni. Wcześniej mężczyzna zaczął bić w gong, dał sygnał, że mnisi nadchodzą i czekaliśmy w świątyni. Kiedy mnisi przyszli, zapadła cisza. Jeden mnich prowadził, celebrował całą uroczystość. Ja usiadłam sobie na ławce, ponieważ wiedziałam, że ta uroczystość może trwać około godziny i ja po prostu nie wytrzymam, siedząc w pozycji, w jakiej religia nakazuje. A więc kobiety siedzą tak jakby na pośladkach, ale nogi mają schowane jakby do tyłu, dlatego że stopami nie wolno kierować się w kierunku absolutnie mnicha ani Buddy, czyli stopy muszą być z tyłu schowane. W ogóle jest bardzo dużo takich tutaj zasad i o tych zasadach też Wam opowiem w następnym odcinku. Na przykład nie wolno dotykać głowy Taja, ponieważ głowa Taja jest święta. Usiadłam zatem na ławce obok bardzo eleganckiej Tajki. Przyglądała mi się i widziałam, że była zadowolona, że oto Europejka przyszła na ich ceremonię. A kiedy zaczęłam śpiewać z nimi Namo tassa arahato bhagavato samma sambuddhassa, to była poruszona i widziałam, że była szczęśliwa i tak ręką dotknęła mojego ramienia. Zrobiło mi się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Więc przyglądałam się tej całej ceremonii. Było coś w rodzaju takiego jakby kazania, nauczania, a potem śpiewy. I kiedy wszystko się zakończyło, wtedy mój tajski przyjaciel dał mi znać, tak, że możesz się teraz ruszyć, możesz zrobić zdjęcie albo nagrać film. I też tak zrobiłam. Mnisi spoglądali na mnie. Nie chciałam długo wpatrywać się w oczy, bo byłoby to brakiem szacunku, ale widziałam, że się uśmiechają, ponieważ dla mnie to było takie bardzo interesujące, kiedy zaczęli jeść, kiedy przyglądałam się im, jak spożywają wolno posiłek.
I wtedy poczułam coś niesamowitego. Nigdy nie pomyślałam, że mogę mieć tego typu odczucie. Poczułam, nawet nie wiem jak to określić, ale coś takiego niesamowitego, coś takiego pięknego. Dzielenie się posiłkiem. Tajowie zadbali o swoich mnichów. Myślę, że dzielenie się posiłkiem jest wspaniałe. Kiedy byłam kiedyś w Malezji, to też rozmawiałam z pewnym taksówkarzem, który mi powiedział, że zawsze w niedzielę idzie na taki plac, gdzie spotyka bardzo dużo takich ubogich osób i wtedy 1/10 zarobionych pieniędzy przeznacza na zakup pożywienia. Rozwijaj swoje serce, wtedy mi powiedział Jadwiga. I właśnie będąc tutaj w klasztorze z moimi przyjaciółmi, poczułam, że to jest właśnie rozwijanie serca. Kiedy mnisi zjedli, wtedy widziałam, że zaczęli sprzątać, wszystko już układać. Wtedy już była taka luźniejsza atmosfera w świątyni. No i po kolei jeden po drugim wyszli. Dopiero wtedy ludzie zaczęli wychodzić. Obserwowałam też, jak wchodzą do kapliczek, jak zapalają kadzidełka, jak kładą kwiaty. W Tajlandii jest mnóstwo kwiatów i Tajowie przyrządzają różnego rodzaju zestawy. Tajowie jeżdżąc samochodem, my w samochodach bardzo często zawieszamy na lusterku różaniec. Tajowie zawieszają pięknie skomponowane kwiaty. Można spotkać wiele miejsc, gdzie przygotowuje się właśnie kwiaty dla Buddy. To jest zaszczyt, to jest honor. Więc moja tajska rodzina również zadbała, żebym miała kwiaty, żebym mogła je położyć w ofierze, w pewnej, można powiedzieć, używając takiej naszej europejskiej nomenklatury, położyć w kapliczce. Więc podążałam za Tajami, podążałam za Tajkami i paliłam kadzidła, modliłam się. Kiedy zakończyła się ceremonia, kiedy się pomodliłam, kiedy odwiedziłam wszystkie znajdujące się kapliczki, posągi Buddy, byłam bardzo spokojna. Taki emanował we mnie spokój, ale też czułam błogość w swoim sercu. Oczywiście płakałam. Nie wiem, czy moi Tajowie, moja zaprzyjaźniona tajska rodzina, czy zrozumieli dlaczego, ponieważ nie pytali. Tajowie bardzo mało też mówią. Przyglądali mi się.
Ale myślę, że też byli szczęśliwi, że mogłam w tym dniu być z nimi, że mogłam to celebrować, że mogliśmy to celebrować razem, że szanuję ich tradycję. A potem zgłodniałam i poszliśmy do takiej przydrożnej jadłodajni, bo tam jest najlepsze jedzenie. Zamówili dla mnie zupę ryżową. Zamówili też kawę. Oni sami nie piją kawy, ale wiedzą, że ja uwielbiam. Wprawdzie ja nie słodzę i nie używam mleka, ale przynieśli mi słodką kawę z mlekiem. I tak mi to podali. I czułam, że to jest wdzięczność, że to jest słowo dziękuję, Jadwiga, że byłaś dzisiaj z nami. Ja to poczułam bez słów. Popatrzyłam na nich i powiedziałam: to ja dziękuję. Dziękuję za to piękne duchowe przeżycie. Miałam bardzo dużo refleksji na temat rozwijania serca, na temat współczucia, na temat dbałości o innych. Byłam bardzo, bardzo poruszona. Przytuliłam ich mocno do siebie. No i <laughs> oczywiście płakałam. To był przepiękny dzień. Tak jak powiedziałam wcześniej, o życiu mnichów nagram jeszcze osobny, specjalny odcinek, bo jest to naprawdę bardzo interesujące, bardzo rozwijające, ale przede wszystkim pouczające.